Wprawne oko już zauważy, Yamaha R sześć, rocznik, jak pamiętam, chyba dwa tysiące siódmy. Do wykonania, można powiedzieć, standardowy przegląd plus e, kilka rzeczy niestandardowych. E, mianowicie hałasujący rozrząd, na to też mi właściciel zwrócił uwagę. E, po takim postoju nocnym, przy paleniu, słychać przez, no nie będę tutaj strzelał czasem, ale dosłownie jakiś tam króciutki czas, w, oscylujący w sekundach, e, charakterystyczny klekot dla rozrządu i po prostu po, po pewnej, no po chwilce przestaje hałasować, gdyż dostaje ciśnienie oleju. Wersja zblokowana na trzydzieści pięć kilowatów, można to <laughs> zauważyć po, po bardzo krótkim rolgazie. Zresztą mamy tutaj Alfa Technik, tak, jest zblokowany. Więc tutaj wleci kompletny rozrząd, obydwa ślizgi, w sumie nawet trzy, bo jeszcze górny na pokrywie, łańcuch rozrządu, napinacz, no przy okazji luzy zaworowe. Coś tutaj właściciel robił, jak pamiętam, chyba ten egzemplarz ma wymienione świece. Zerknę w notes, sekundę. Gdzie to mamy? jedenaście dziewięćdziesiąt K T M, to jeszcze nie to. Do tyłu zetka nie to. S tysiąc, R sześć, R piętnaście to nie ta. Hornecik Ninja zero jeden na drugim podnośniku. S dziewięćset jest. Filterek B M C, płyn, rozrząd, napinacz ślizgi, napęd czarno-złoty, sprzęgło z pytajnikiem, klocki przód. Powinno to wszystko już być na miejscu, z tego co pamiętam. Eee, więc co, jak zawsze zaczynam od spraw silnikowych, więc do ściągnięcia zbiornik, do ściągnięcia owiewki. I widzimy się tam przy tym silniku. Odpalam, nie będę pokazywał, jak to tam pracuje, ponieważ co to tam ciekawego. Ważne, że ja i właściciel wiemy, o co chodzi, gdyż właściciel też mi na to zwrócił uwagę i faktycznie po takim krótszym postoju takie coś występuje. Znaczy krótszym, no tam powiedzmy nocka czy tam ile, jeśli przestoi. Rozbieram, widzimy się za kilka chwil, więc do pracy. Prace trwają. Jedną rzecz, jaką wypatrzyłem jeszcze. Jak widać, wisi kropla tutaj na przewodzie. No, to akurat, że na pompie wody wisi, to <laughs> nic dziwnego, bo tutaj mamy spust. Ale wisi tutaj na przewodzie, jak jest mokry u góry przewód. Przejdźmy zatem na drugą stronę. Co mamy z drugiej strony? A no, z drugiej strony mamy wyciek właśnie. Ktoś tutaj już coś próbował, bo jest opaska założona inna, czyli już była naprawa tego, no po prostu się rozciekło i tyle. Z czego to się lubi rozciec? Z dwóch elementów. O ile ten tutaj mamy suchy króciec, ale widać, że już takie żółte yy, kryształki płynu tutaj na o-ringu, na uszczelce są. Druga sprawa, lubi się rozciec na tym przewodzie, gdyż one po prostu z czasem puchną. A kolejna sprawa, jeśli mamy już tutaj płyn na łączeniu przewodu z króćcem, to po prostu się krystalizuje i no i nie jest to szczelne. Widać, kropla tam wisi również na dole.
I też są przypadki, że potrafi iść płyn w środku, że tak powiem, po włóknach. Tak to wygląda. Dobra, mm, więc to będzie raczej jeszcze do zrobienia. Znaczy, no nie raczej, a na pewno. Yy, góra również rozebrana. Jedna rzecz, jaka mi się nie spodobała, ale to właściciel o tym wspomniał. Yy, filterek powietrza B M C. O ile tutaj się kruszy ta, to tworzywo, no to no, kruszy się i trudno. Tak, zabezpieczanie śrub silikonem czerwonym. No niby silikon, ale nie chciałbym myśleć, co by się tutaj stało, gdyby ten silnik rozkręcił się powiedzmy gdzieś do szesnastu tysięcy obrotów na minutę, pełne otwarcie przepustnic i taki kawałek silikonu wpadł pod zawór. Mogłoby to być spektakularne, jeśli chodzi o efekty. Wyciągam cewki całe, te, tutaj tę, tę instalację, jedna pokrywa, później sprzęgło do sprawdzenia. I patrzymy, co tam z tematem dalej. Czy mam ten o-ring? Wiem, że kiedyś je miałem, a czy jeszcze go mam? O-ring o-ringiem, ale ten przewód, jeśli on dostał płynu w środku, to też może być niekoniecznie szczelny sam w sobie, tak jak mówiłem. Potrafi się rozwarstwić i tymi niteczkami w środku, które zbrojeniem przewodu potrafi płyn przeciekać na zewnątrz. Takie to są historie. Działam dalej. No i porozbierane więcej. Luzy zaworowe jeszcze nie pomierzone, przyjdzie czas na to. Co do tej opaski na razie się nic nie zmieniło, co do tego przewodu. Spróbowałem opaski dokręcić, niby są dociągnięte, także pewnie idzie płyn, tak jak mówiłem, po włóknach. Co do rozrządu, od strony napinacza można powiedzieć, że napięty jak baranie <clears throat> uszy. A od strony, gdzie napinacza nie mamy, uwaga, uwaga. No, ja tutaj nie chcę mówić nic, że to jest jakkolwiek napięte, bo nie jest w ogóle, także tak średnio bym powiedział. Ale jakieś tutaj znaczenia odbyły już na ślizgach zaznaczone i na łańcuchu. Coś tutaj. Jeszcze zresztą też znać po śrubach tych, co pokrywę zaworów trzymają, że było to rozkręcane. No i tak to sobie wygląda. Czyli pewnie tutaj, no tutaj też go tam ślizg dociska, to tak w palcach nie pójdzie. Yy, no tak pewnie były oznaczone. Tutaj też jakieś dwa znaki. Tutaj ktoś nie bardzo był świadom tego, co robi. Co do sprzęgła. Mm, lekkie tam ślady przebarwienia są. W sumie nie wygląda najgorzej. Tutaj decyzję pozostawię właścicielowi. O, leć. Troszkę może, ale ja wiem. Najgorsze, że prze-, przebarwienia są, jak to często bywa, <clears throat> punktowe. Mm, tutaj już był fiolet. Także troszkę w tym miejscu również. Także trochę tam mm, jakieś epickie starty T trzydzieści pięć K W, czyli A dwa, yy, odchodziły. Ale to się nie pierwszy raz spotkałem z tym. No widać, że punktowo jest tak przegrzany. Nie pierwszy raz z tym się spotkałem, że właśnie te blokowane na trzydzieści pięć lub słabsze motocykle typu tam jakieś X J sześćset czy coś, X J sześć, E, potrafi mieć uszkodzone sprzęgła, gdyż to po, tutaj też jest plac, gdyż to po prostu każdy katuje i chce jakieś tam starty spod świateł czy coś zrobić. No, troszkę tak, troszkę tak są zużyte. Może nie jakoś ultra, ultra bardzo, ale tutaj też wyślizgany w tym miejscu. No, tutaj też. No tak widać, że powtórzę kolejny raz punktowo, czyli jest szansa, że są krzywe. E, mierzę luzy zaworowe i wtedy już tam, gdy rozbiorę mostki, rozrząd cały, to zadzwonię do właściciela, dopytam, jaka tutaj e, wersja. Co z tym przewodem, ponieważ można go zostawić, wstępnie go tam wyczyścić, e, ten króciec, który z głowicy, czy z bloku, a z bloku, który wychodzi, e, wyczkiełkować, aby tam żadnych utlenionego płynu nie było, tam on sobie siedzi. No i skręcić na nowych opaskach, jest szansa, że będzie dobrze, lub niestety czekać na węża, gdyż on taki zagięty, można powiedzieć, dziewięćdziesiąt stopni. Dobra, działam z tematem, z luzami zaworowymi i później, tak jak mówiłem, telefon do właściciela i ustalenie, jak ja to zawsze mówię, wspólnej wersji co do naprawy. Jak widać, jak zawsze przygotowane luzy, zmierzone luzy zaworowe. Tak to wygląda, dwa zawory. Do weryfikacji tak są wszystkie, ale dwa do takiej szczególnej, ponieważ wyszło mi zero na dwóch wydechach. Tak to wygląda. I co? Co do sprzęgła. Dzwoniłem do właściciela, początkowo ustaliliśmy, że nie ma bardzo potrzeby, ponieważ jeszcze coś tam pojeździ, lecz po krótkiej chwili dostałem telefon, jednak robimy, czyli sprzęgło zamówione. Jak widać, leży tutaj pokrywa. A tu właśnie uszczelka. Kompletuję sobie właśnie tematy rozrządowe. Śruba jedna, śruba druga, uszczelka napinacza, napinacz ślizg jeden, ślizg drugi ten na pokrywę, ślizg trzeci, łańcuch, uszczelka duża i uszczelka mała. Tutaj jakieś o-ringi, takie drobnica. Eee, zestaw napędowy, zębatki, takie tam różne rzeczy. To tam na bieżąco. Na razie dobra, na razie na bok. Eee, sprzęgło będzie, będzie filtr powietrza, to tam takie rzeczy to w dniu jutrzejszym. Mm, więc co? Składam teraz układ rozrządu, zamykam pokrywę, świecę zmienił właściciel, wkręcam ponownie. Yy, I co? A, jeszcze jedna rzecz. To tutaj tego króćca, jeśli chodzi o wyciek tego płynu. Najprawdopodobniej przyczyną było to, że gdy wymieniali opaskę, to niekoniecznie musieli zdemontować króciec, albo przynajmniej wąż, ktoś to robił wcześniej. I jak widać, mamy taki utleniony płyn zastygnięty. I również z tej strony, również z tej strony również yy, znajduje się również na przewodzie. I to właśnie z tego był ten wyciek. Także nowy o-ring, pewnie nowie, nowe obie opaski, przewód do wyczyszczenia. Nie mam przewodu, nie będę na niego czekał. Zamówiony, ale już raczej za kadencji, gdy pracuję przy tym motocyklu, nie zdąży przyjść.
Działam, składam, włączę coś tam po drodze. Z rzeczy kolejnych, zresztą też już kolejny dzień, więc coś tam się zmieni. Klocki hamulcowe przód, na razie na stół, niech tam nie leży tutaj. I co mamy dalej? Wysprzęglik i zestaw napędowy. Tutaj wezmę, niech tutaj nie leży nic w podnośniku. I tak, filterek powietrza B M C, jak widać, elementy sprzęgła, uszczelka i zestaw sprzęgła. No i tak jak mówię, <clears throat> zestaw napędowy, cały kubek kawy jak zawsze. Nowy o-ring, przewód wyczyszczony, także jak były tam jakieś resztki płynu, wszystko usunięte. I właściciel prosił o sporą ilość nowych kołków, więc coś tutaj na pewno tych kołków dobiorę różnego rodzaju. Jeszcze tam mam w swoim pudełku resztę. Więc co, sprzęgło w olej. Składam tutaj teraz ten układ chłodzenia, gdyż tu mam jeden przewód niepodpięty po to, aby właśnie móc tutaj przykręcić tą, ten króciec. Zalewam płynem, tam mówię sprzęgło w olej, klocki przód, filtr powietrza, zbiornik i można by odpalać. No ale to jeszcze chwilkę tam zejdzie, więc działam z tematem. Tak to właśnie wygląda. Już jest blisko. Jak słychać, pracuję po nocnym postoju przy odpaleniu, żadnych niepokojących dźwięków. Yy, wszystko, wszystko w porządku. Tak słucham silnika, jak pracuje, wiatrak się wyłączył. Bez żadnych niepokojących dźwięków, troszkę kosz sprzęgłowy hałasuje. Znaczy dużo, niedużo. Minimalnie jest to słyszalne, ale który nie hałasuje, można by tak powiedzieć. Cóż tam się jeszcze zmieniło? Coś się zmieniło. Ano zmienił się zestaw napędowy w kolorze złotym, zębatki czarne. Gotowy, co tu wiele opowiadać. Wersja, jak widać, zza oceanu.